Dzień, na który wielu rolników czeka cały rok. Dożynki, czas podziękowań za plony. Taką okazję mieli rolnicy z gminy Bielsk. To właśnie tam odbyły się gminne dożynki. Rozpoczęło je msza święta, poświęcenie pięknych, z trudem przygotowanych dożynkowych wieńcy. Każde sołectwo z terenu gminy przygotowało swój oryginalny i najpiękniejszy wieniec. Z racji na to, że święto odbywało się 1 września, w rocznicę wybuchu II wojny światowej, pamiętano o żołnierzach i cywilach poległych w walce o wolność. Wójt gminy Bielsk Józef Roskosz oraz przewodniczący Rady Gminy Mariusz Chyliński złożyli kwiaty pod pomnikiem poległych strażaków. Później każde sołectwo zaprezentowało przygotowany przez siebie wieniec dożynkowy. Ważnym elementem święta plonów jest obrzęd dożynkowy. Ten zaprezentował chór Bielszczanie.
Jesteśmy dumni, że jesteśmy tymi rolnikami i zostaliśmy nagrodzeni.
To jest miłe.
Raczej w kategoriach święta trzeba to rozpatrywać, bo to jest duże święto. To zwieńczenie naszej pracy całorocznej, naszych starań, wysiłków.
Bardzo ważnym punktem jest dzielenie chlebem, bo przecież ten dzień kręci się wokół niego. Przybyłych na dożynki gości witał wójt gminy, który zaznaczył, że zawód rolnika to trudna, ale i satysfakcjonująca praca. Nie zabrakło również okolicznościowych życzeń i adresów, m.in. od ministra rolnictwa, posła na Sejm czy starosty płockiego.
To jest okazja, żeby podziękować rolnikom za ich bardzo ciężką pracę. Pracę, która nie zawsze daje im jakieś dochody w gospodarstwie, bo o tym trzeba też pamiętać. Ta susza tegoroczna, ubiegłoroczna i tegoroczna powoduje to, że rolnicy mają coraz trudniej gospodarować, ale przede wszystkim nie osiągają tych plonów, które sobie zakładali.
I to zaczyna przynosić straty.
Takie spotkanie to również okazja do wyróżnień. Podczas tegorocznych dożynek wręczono odznaki zasłużone dla rolnictwa i zasłużone dla gminy Bielsk.
Mamy bardzo długą listę osób, które chcielibyśmy uhonorować właśnie takimi odznaczeniami. Wiadomo, że to jest ograniczona liczba tych odznaczeń, bo i od ministra rolnictwa odznaczaliśmy rolników i odznaczaliśmy też honorowym odznaczeniem starosty płockiego. Mam nadzieję, że będziemy to kontynuowali przez następne lata, dlatego że mamy naprawdę bardzo dobrych rolników.
Po tej części przyszła pora na zabawę. Na scenie zaprezentowała się orkiestra dęta OSP w Bielsku i trzeba przyznać, że zrobiła to po mistrzowsku. Nie zabrakło również tradycyjnych śpiewów czy tańca w wykonaniu zespołu Tańca Ludowego Mazowia. Dużą popularnością cieszyły się stoiska poszczególnych sołectw, które przygotowały regionalne potrawy.
Dzisiaj przygotowałyśmy kluski ziemniaczane z twarogiem, z cebulką, z kiełbaską, nagus tradycyjny. Do tego mamy swojski bimberek, ciasta swojego wyrobu również. Wszystko swoje.
Wypieki domowe, oczywiście wszystko z własnych ogrodów, owoce, winogron, dynia, no i cukinia, bo to jest specjalność nasza. Placuszki z cukinii polecamy, bardzo zdrowe, smaczne.
Przywiozłyśmy domowe z przysmaki, pierogi, kaszankę ziemniaczaną, ciasta różnego gatunku, pieczeń, owoce, warzywa mamy, leczo, co my, krokety, chleb ze smalcem, z ogórkiem.
Przyjechaliśmy samochodem, dwukółeczko obstawiliśmy, także wszystko jest pieczone wiejskie. Bigos jest robiony wiejski, wszystko jest robione wiejskie. To, co jest na stole, i pączki puszczane, i różne mamy, i picie, wszyściutko jest. Tak wszystko, przygotowanie jest wszystko wioskowe.
Największym zainteresowaniem cieszyło się stoisko przygotowane przez leśników. Bigos, gulasz z sarny, ale również pieczony dzik miał wielu amatorów.
Bywamy na tych dożynkach co roku. Cenimy sobie bardzo współpracę z naszymi rolnikami. Tutaj należy się pochwalić z naszej strony, że nie mamy żadnych konfliktów z mieszkańcami, bo nieraz ktoś tam komuś wjedzie na pole, prawda, coś tam się popsoci. I nasi rolnicy są bardzo wyrozumiali. My wykonujemy swoje statutowe obowiązki, jak między innymi teraz walka z ASF-em, polowanie na dziki, prawda? I co roku w podzięce dla tych mieszkańców wydajemy około 5000 złotych na gulasz, dzika pieczonego, jakieś tam bigos. I po prostu witamy tutaj zawsze i gościmy. Jak Państwo widzą, przy naszym stoisku kręci się sporo osób i one zawsze tutaj do nas przychodzą. Dla każdego znajdujemy czas, z każdym rozmawiamy.
Tradycyjnie w ramach dożynek odbył się już po raz czwarty turniej sołectw. W tym roku swoje drużyny wystawiło 5 sołectw. Konkurencje były bardzo różne, od nawlekania igły przez konkurs pytań, tańce, śpiewy czy dmuchanie balona. Każda z drużyn wykazała się dużym poczuciem humoru, dystansem do siebie i chęcią zabawy. Wygrała drużyna z sołectwa Leszczyn Szlachecki. Jak czują się jako zwycięzcy?
Niepokonani. <laughs> Miło było, fajnie, super zabawa. No i polecamy innym drużynom o wzięcie udziału w następnych zawodach sołeckich.
A co było najtrudniejsze dzisiaj do wykonania?
Nic nie było trudnego. No tak się mówi. <laughs>
Nie, może ten wałek do ciasta trochę tak. Jako pierwsi żeśmy wystąpili i trochę tak byliśmy zaskoczeni, ale już później to.
Bardzo się cieszymy, że każdy potrafił się przygotować, zaskoczyć, w jakiś sposób być nieprzewidywalny dla nas i pokazać coś, co było dla nas czymś, czego do tej pory się nie spodziewaliśmy.
W ramach dożynek nie zabrakło tanecznego, muzycznego akcentu. Na scenie w Bielsku wystąpił zespół Baciary.
Oczywiście pozdrawiamy serdecznie z Podsamućkich Tater, ze Zakopanego, wszystkich rolników, my tak samo są rolnikami też, także pozdrawiamy was serdecznie wszystkich z góralskim pozdrowieniem Baciary. Joho!
Zabawa trwała do późnych godzin wieczornych.